Liczba ofiar pandemii przekroczyła w Polsce takie symboliczne, ale to jest tragiczna symbolika, 100 tysięcy ofiar. Wszyscy mamy czasami wrażenie, i to zrozumiałe, że jakby nie chcemy myśleć o tym, pandemia wszystkich nas przytłacza, ale właśnie tego dnia chyba powinniśmy wszyscy pamiętać o ofiarach, o rodzinach ofiar pandemii, o tych wszystkich, którzy stracili swoich bliskich, którzy mają swoich bliskich w szpitalach. Ja wiem, co znaczy ten lęk. Przez ostatnich kilka tygodni mieliśmy w rodzinie, w mojej najbliższej rodzinie powody do lęków i obaw związanych właśnie z pandemią i wydaje mi się, że to jest dokładnie dzisiaj, kiedy powinniśmy okazać swoje współczucie i solidarność ze wszystkimi cierpiącymi, ze zmarłymi i ich bliskimi. Będę wspólnie z parlamentarzystami Platformy, mieszkańcami Warszawy, prezydentem Warszawy dzisiaj o 18:00 zapalimy znicze, żeby upamiętnić tę tragiczną ofiarę. Zapraszam wszystkich, którzy chcieliby zupełnie bez polityki okazać taką solidarność i zapalić razem z nami te znicze. O godzinie 18:00 w Parku Saskim, w pobliżu grobu Nieznanego Żołnierza. Wracając do tych bieżących spraw politycznych. Po pierwsze, gaz. Jak być może Państwo pamiętacie, zwróciłem się z takim dość dramatycznym apelem do premiera Morawieckiego o to, żeby uchronić przede wszystkim mieszkańców, z których bardzo wielu było pod ryzykiem wzrostu cen gazu nie o 54%, ale nawet o kilkaset procent. Pamiętacie Państwo, pokazywałem wtedy te przykłady i zgodnie z tym, co mówiłem, złożyliśmy błyskawicznie projekt ustawy, która ma za zadanie chronić tych lokatorów. I to się spotkało z zupełnym brakiem reakcji premiera Morawieckiego. Natomiast pan minister Sasin powiedział, że mają zdecydowanie lepszy pomysł. Bardzo ludzie na to czekają. I tak znowu zmarnowaliście kilkanaście dni. Sprawdziłem to jeszcze dzisiaj. Nadal ludzie nie wiedzą, czy rzeczywiście nie przyjdzie im płacić po kilkaset procent więcej za gaz. Także na tym posiedzeniu Sejmu składamy projekt ustawy, która będzie chroniła przed tym radykalnym wzrostem cen gazu również szpitale, domy pomocy społecznej, domy kultury, biblioteki, a więc te instytucje tak potrzebne choćby dla ratowania zdrowia i życia, ale też ważne dla kultury, żeby one w ogóle przetrwały, bo dla nich podwyżka o kilkaset procent też jest podwyżką no de facto zabijającą. I będziemy także proponowali ochronę tych, dla których podwyżka cen gazu jest także no, de facto wyrokiem śmierci. Mówię o tych małych przedsiębiorcach, o tych wszystkich, którzy prowadzą piekarnie, pizzerię, sklep i gdzie jakby podwyżka cen gazu bardzo często oznacza kompletny brak możliwości dalej prowadzenia tego drobnego, często rodzinnego interesu. Dlatego też złożymy tego typu projekt, ale liczę tutaj na szybkie decyzje rządu. No ile można apelować o tak oczywiste decyzje? Być może premier Morawiecki za chwilę coś na ten temat powie. Dochodzą do nas również głosy o tym, że wreszcie, chociaż znowu zmarnowano 2 miesiące, apelowałem o to pod koniec października ubiegłego roku, abyście obniżyli VAT na paliwa. I no, słyszymy, że prawdopodobnie dzisiaj do tej obniżki VAT-u dojdzie, ale inflacja swoje już, że tak powiem, dalej pogalopowała, między innymi dlatego, że znowu się spóźniacie o 2 miesiące. I nie trzeba wchodzić w tej sprawie w konflikt z Unią Europejską. To jest naprawdę proste uzgodnienie. Zróbcie to wspólnie, a nie tylko po to, żeby zademonstrować, że znowu idziecie na jakąś wojnę. Wy macie chronić obywateli, ich kieszenie i obniżka VAT-u na paliwa ma temu służyć. Mam nadzieję, że stać was na decyzję, aby sprowadzić poziom opodatkowania VAT-em paliwa do absolutnego minimum, no bo nawet jeśli spóźniona, to byłaby to decyzja trafna. Mamy także dzisiaj no, wiele emocji i zrozumiałych, jeśli chodzi o ten tak zwany Polski Ład. Czy, no niestety przykro to mówić, ten totalny bałagan, jaki wprowadziliście, tu zwracam się też do premiera Morawieckiego, skazując Polaków na wielkie poczucie niepewności. Słuchajcie, to jest, no, część z Państwa to już oglądała, to jest 700 stron, 700 stron. Jeśli chodzi o projekt ustawy i uzasadnienie, tylko jeśli chodzi o podatek dochodowy, czyli część tego tak zwanego Polskiego Ładu, czy tego polskiego bałaganu, jaki wprowadza rząd Morawieckiego. Jedyne, co jest naprawdę pewne, bo prawdę powiedziawszy, często pytany jestem o komentarz do tego projektu PiS-u. I wszyscy mamy kłopot, żeby to nawet skomentować, bo no jeśli urzędnicy skarbowi, jeśli księgowi, jeśli wykwalifikowani doradcy podatkowi rozkładają ręce i mówią, my naprawdę nie wiemy, jak ten rok będzie wyglądał. To jest tak skomplikowane, tak nieczytelne. Jedyne, co jest czytelne, to to, że wprowadzono de facto nowy 9% podatek.
To jest to jak w banku. To wszyscy wiedzą, że się stanie. Więc ja oczekuję od premiera i od PiS-u, żeby okej, kwota wolna od podatku, na to wszyscy czekali. Tutaj nikt nie ma zastrzeżeń. Ale żeby wszystkie te przepisy, które tak bardzo obezwładniają dzisiaj Polaków, są tak nieczytelne, żebyście dali sobie naprawdę z tym spokój. Zróbcie to, co do was należy, a więc zatrzymajcie część tych projektów, które są dewastujące, dezorientujące i wprowadzają wyłącznie bałagan i poczucie niepewności. To jest ostatni moment, żebyście podjęli wreszcie jakieś w tej kwestii decyzje. Mamy także do czynienia, wydaje mi się to też dość oczywiste, z wielkim zagrożeniem dla portfeli emerytów. 6% z ułamkiem po przecinku ma wynieść waloryzacja na rok 2022, ta, którą w marcu rząd wprowadzi. Prawdopodobna inflacja, czyli ta drożyzna, może przekroczyć w marcu już dość wyraźnie 10%. Nikomu nie trzeba tłumaczyć, nie trzeba wyższej matematyki, żeby zrozumieć, że tak naprawdę ta waloryzacja emerytur, którą proponuje rząd, jest okradaniem emerytów, a nie zabezpieczaniem polskich emerytów przed drożyzną, przed inflacją. W momencie, kiedy inflacja osiąga poziom dwucyfrowy, potrzebna jest częstsza niż raz do roku waloryzacja, szczególnie w sposób tak fałszywy projektowana przez PiS, jak to ma miejsce w tej chwili. Ta niepełna waloryzacja plus składka, ten nowy podatek, czyli te 9%, no to wszystko powoduje, że nawet kwota wolna od podatku nie zrównoważy oczywiście tych strat, jakie poniosą wszyscy, ale w tym także ci, którzy mieli być beneficjentami tych projektów pisowskich. Tak naprawdę coraz wyraźniej widać, że z końcem roku wszyscy bez wyjątku odczujemy stratę. Poza władzą, bo ja mogę powtórzyć tylko to, co mówiłem pod koniec ubiegłego roku, tuż przed Nowym Rokiem, kiedy apelowałem w sprawie gazu do premiera Morawieckiego. Czy wyście tam wszyscy powariowali? Znaczy w sytuacji, którą opisuję, wy sobie fundujecie dla własnej kancelarii, premier Morawiecki, 800 milionów złotych. Ja przypomnę, że kiedy byłem premierem, kiedy kończyłem swoje urzędowanie, w szóstym roku mojego premierowania, Kancelaria Prezesa Rady Ministrów to był koszt 120 milionów, 700%, jeśli dobrze liczę, ale mniej więcej tyle, 700%. Podwyższacie sobie tej kasy na samą Kancelarię Prezesa Rady Ministrów i jeszcze dosłownie w ostatnich godzinach Morawiecki wydaje rozporządzenie, że nie ma limitów górnych dla płac, dla pensji.
W jego kancelarii. I to dokładnie w tych dniach, kiedy wprowadza nowy podatek i kiedy ludzie każdego dnia w sklepie przecierają oczy ze zdumienia, kiedy widzą nowe ceny i kiedy mają za chwilę dostać te nieszczęsne rachunki za gaz i za prąd. To jest naprawdę sytuacja, która przekracza jakby dotychczasowe definicje cynizmu czy egoizmu. Znaczy ta władza rzeczywiście dyskwalifikuje się każdego dnia coraz, coraz bardziej. Dla nich starczy z naddatkiem. Dla całej reszty niepewność, poczucie zagrożenia, a dla bardzo wielu ludzi bieda. Tak dzisiaj wygląda ta sytuacja.